Panie z Koła Gospodyń Wiejskich z miejscowości Rumian wiedzą, jak zamknąć naturę w słoiczkach, a marszałek postanowił im w tym pomóc.
Dobiegł końca projekt pod tytułem Zamknąć naturę w słoiczkach, który był realizowany przez nasze koło gospodyń. Środki pozyskałyśmy z Urzędu Marszałkowskiego zarówno jak i z Urzędu Gminy. Celem projektu było zamknięcie natury w słoikach, aczkolwiek pokazanie dzieciom, jak i młodzieży, jak można zamknąć naszą naturę w słoikach, czyli pozyskane zioła, owoce, które można przetworzyć w naturalny sposób i wykonać z nich pożywne, zdrowe soki, które zimą mogą gościć na naszych stołach. Robiliśmy sok z czarnego bzu, z kwiatu czarnego bzu, nutella ze śliwek, dżem z dyni, ketchup z cukinii, susz lipy, mięty, pokrzywy. Są to nasze pospolite zioła, które otaczają nas wkoło. Można je w łatwy sposób pozyskać. Te wszystkie wspaniałości, które wytwarzamy, zamykamy w słoikach, służą jako promocja gminy, powiatu, jak i z naszego całego województwa.
W ramach grantu zatytułowanego Zamknąć naturę w słoikach zakupiliśmy sprzęt, w którym można działać, pokazywać i robić tą naturę w słoikach, żeby było mm, ekologicznie i zdrowo. I pokazujemy to młodzieży i dorosłym, żeby brali z nas przykład i sobie to urządzali w domu.
Koło Gospodyń Wiejskich w Rumianie bardzo serdecznie dziękuję za okazałe wsparcie Urzędowi Marszałkowskiemu w Olsztynie, gminie Rybno oraz wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, abyśmy mogli działać i rozwijać swoją działalność na danym terenie.
Wszystkie wymienione zdrowe przetwory i zioła znajdą się na wielu stołach w całym województwie. Produkty Koła Gospodyń Wiejskich z Rumiana od lat znajdują uznanie w całym regionie.